Hejka misie, z tej strony Morgan, witam was w kolejnym odcinku ze Star Stable Online. Dzisiaj cofniemy się do starych czasów SSO, do czasów mojego dzieciństwa, jak miałam 10 lat, 12 i grałam w tą grę i była dla mnie całym światem, cały czas w nią grałam. I właśnie chciałam dzisiaj do was wrócić, powspominać, jak to było. No i też może zobaczymy, jak to się zmieniło na przestrzeni czasu, także zapraszam was do oglądania. Nie wiem, czy tylko ja tak mam, ale wydaje mi się, że nie. Ale pani Holdsworth to jest taka nasza SS-owa babcia. Ja pamiętam, że jak zaczynałam grać i u niej były jakieś zadania, tam Stan z Lorettą też była ona, to zawsze ona była taką babcią. Po prostu tak strasznie lubiłam tą kobietę, w sensie dalej ją uwielbiam i zawsze mówię babcia na nią. I po prostu jak ją widzę, to mam taką nostalgię. No nie, pani Holdsworth jest super. Kochamy panią Holdsworth. Zamek w miasteczku Srebrnej Polany to było zawsze dla mnie takie nostalgiczne miejsce i pamiętam, że chyba dopiero po 13 poziomie dało się do niego wejść i ja pamiętam, jak podjeżdżałam pod te drzwi i marzyłam o tym, żeby one się magicznie otworzyły. I zawsze pamiętam, że w nocy, jak była noc, to ja tutaj tak się bałam przychodzić, bo pamiętacie, tutaj były takie różne odgłosy, z tego co pamiętam, to krzyki Lindy tutaj były. No i też w Starshine Legacy mamy to miejsce. W Starshine Legacy nawet możemy wejść przez te drzwi. Tutaj niestety nie, ale to miejsce zawsze było dla mnie takie magiczne, że bardzo jak już odblokowałam po prostu ten zamek, to bardzo często do niego przyjeżdżałam, tylko nie w nocy, bo w nocy się <laughs> bałam przyjeżdżać do niego, przerażał mnie w nocy. I tutaj się tyle działo, jak się na przykład jakieś śluby robiło, lub jakieś po prostu tutaj się rzeczy działy, jakieś uroczystości, co się wymyślało z znajomymi z SSO. I ten zamek jest dla mnie takim istotnym miejscem, bo to było jedno z moich ulubionych miejsc, jak byłam młodsza. Jak doskonale wiemy, farma Steve'a i miasteczko Srebrnej Polany się zmieniło strasznie. To już zupełnie nie jest to, co było. Ale myślę, że tak jak każdy, zawsze się działo tutaj, w tym takim prostokątnym padoku, człowiek na człowieku, wskakiwało się na podwózkę. Teraz podwózkę mamy tam, ale zawsze się... Kurde, nie wiem, jak sobie teraz to wyobrazić, jak to było, wiecie. Był taki prostokąt i zawsze na tą podwózkę wskakiwało i zawsze wieczorem tutaj różne rzeczy się działy. Teraz też się dzieją, ale kiedyś to jakoś wyglądało inaczej. Jak znajdę jakieś <laughs> zdjęcie, jak grałam i z tej farmy Steve'a, to wam tutaj wrzucę, ale farma Steve'a zawsze było dla graczy, myślę, że najważniejsze miejsce. Teraz moim zdaniem trochę straciło swój urok. I tak samo miasteczko Srebrnej Polany.
Pamiętacie, jak na przykład był radny i stała choinka, tutaj się robiło zadania i w ogóle radny chyba był po tamtej stronie, w sensie, że tu było wejście. Wiecie, o co chodzi? Albo może mi się to źle kojarzyć. Ale i tutaj była choinka i były te zadania z ubieraniem choinki tutaj. I to było tak piękne, nawet ostatnio miałam TikToka, jak ktoś wstawił z tych zadań wtedy. No także tak mi się dziwnie przebywa w tym miejscu, wiedząc, że było zupełnie inne i że niektórzy gracze mogą w ogóle o tym nie wiedzieć, jak to miejsce wyglądało wcześniej. I no te świąteczne zadania z tej radnego to zawsze uwielbiałam te zadania. Tor wyścigowy Baranowej, na który właśnie jedziemy, to też jest dla mnie szokiem. Jak robiłam te zadania z odnową, to ja byłam po prostu w ciężkim szoku. Bo to, jak ten tor wyglądał wcześniej, to jak wygląda teraz, to jest po prostu szok. Nie pamiętam, jak tutaj przyjeżdżałam raz na Ruski Rok, bo zapominałam o tym miejscu. I tutaj właśnie się zadanie przy takim metalowym czymś zbierało. Później trzeba było wrócić do Baranowej, żeby odebrać sobie ten wyścig. I tutaj po prostu była taka rudera, takie randomowe rzeczy wrzucone, żeby był wyścig, nie było w ogóle mistrzostw. I to miejsce było takie opustoszałe, takie nijakie, takie lekko dla mnie, powiedziałabym, przerażające i ono teraz no totalnie wygląda inaczej. Ja jestem w szoku, że SSO... W ogóle też mi się wydaje, że wtedy to było o wiele mniejsze, że jakby teraz to jakoś magicznie powiększyli, to się takie gigantyczne wydaje, a wtedy to był taki syf gigantyczny i pamiętam, jak zawsze odbierałam ten wyścig i nie chciało mi się jechać do Baranowej, żeby <laughs> odebrać ten wyścig. Także też fajnie to wspominam i chciałabym kiedyś się cofnąć do tego, jak ten tor wyglądał kiedyś. Jeżeli chodzi o ubrania, to pamiętam, jak każdy gracz SSO zawsze miał te buty. No, u mnie teraz ich nie widać przez spodnie, ale te buty chyba jeszcze były w czerwonym, czarnym i białym odcieniu, ale je miał każdy. I jeszcze do tego były takie seciki na przykład. Boże, mam nadzieję, że tutaj będzie. Ja zawsze chciałam mieć tą kurtkę, tylko czy ona teraz tutaj będzie? O! Moi drodzy, jak ktoś miał te buty i chyba jeszcze do tego były spodnie, a to już nie pamiętam, ale tą kurtkę i te buty, to było moje marzenie, żeby móc to mieć i niestety ja byłam zawsze bardzo rozrzutna i nigdy nie umiałam sobie na to pozbierać szlingów Jorvik. Ale jak ja widziałam gracza właśnie w tym całym stroju, gdzie wtedy każdy chodził w tej kurtce i w tych butach, to było marzenie. To po prostu jak było wiadomo, że to jest naprawdę OG gracz, jeżeli miał te ciuchy.
I chciałabym wrócić do tych czasów. Do dzisiaj mi się podoba ta kurtka. Tylko może inny kolor, ale naprawdę... No nie, to było coś. Jesteśmy teraz w stajni, ponieważ nie wiem, czy wiecie albo czy pamiętacie, ale ta rasa koni kiedyś musiał ją mieć każdy i każdy jeździł, czyli to był fryz tej drugiej generacji. Ja pamiętam, jak po prostu każdy na nim jeździł i ja pamiętam, że przez to, że dosłownie każdy gracz, na przykład byliśmy, ja byłam sobie gdzieś na farmie Steve'a i każdy gracz był na tym fryzie, to ja specjalnie sobie go nie kupowałam, bo już miałam taki przesyt i dopiero jak jakby moda na fryzy się skończyła, ja sobie tego fryza kupiłam. I właśnie pamiętam, że albo to były siwe fryzy, albo kare fryzy i zawsze w zabawach takich jak DK one były i każdy jeździł na tych fryzach i ich było pełno. Dosłownie każdy gracz miał fryza i wszędzie tylko jeździły te fryzy. I wtedy mnie to irytowało, ale z perspektywy czasu tak myślę, że to było tak piękne, bo teraz w sumie nie ma chyba czegoś takiego, żeby wszyscy gracze mieli fazę na tego jednego samego konia i żeby całe po prostu ESO było zawalone jedną rasą konia, a wtedy tak było, bo każdy jeździł na fryzach. I one chyba kosztowały 950, one były na farmie Steve'a. No i każdy musiał mieć tego konia. Po prostu to było takie wow, że jeździsz na fryzie, to jest to. Tak samo jak z tymi ciuchami, co wam przed chwilą pokazywałam. To tak samo było z fryzami. Będąc jeszcze w temacie koni, ja powiem wam, że Island też wydaje mi się, że może nie miał aż takiej popularności jak fryz, ale ja zawsze w moich oczach osoby, które miały odblokowaną nową grań i miały fryzy, to już były takie, wiecie, pro player. I ja zawsze marzyłam o tym, żeby mieć Islanda. Pamiętam, jak robiłam bugi na to, żeby się dostać do nowej grani, żeby tego konia kupić. I bo mi się nigdy nie chciało robić zadań. Ja zrobiłam jedno zadanie i mi się nudziło, przez co nigdy nie byłam w stanie odblokować sobie nowej grani. Teraz te boksy, gdzie kupowało się te konie, są puste, nad czym mega ubolewam i dlaczego ESO nam to zrobiło. W ogóle posiadanie nowej grani, księżycowego sierpa, to było takie, że już to jest zaawansowany gracz, kto ma odblokowane te tereny. I dla mnie zawsze było ciężkie odblokować te tereny, dlatego ja podziwiałam osoby, co mają odblokowane te tereny. No i jak ktoś jeździł na Islandzie, no to ja byłam in love w 100%. Zawsze kochałam Islandię i dopiero niedawno sobie kupiłam na targu Ferdinanda, co jest straszne. Ta trzecia generacja też jest ładna, ale do tej drugiej mam taką nostalgię, bo jako dzieciak ja o tym koniu marzyłam, ale nie mogłam go mieć, bo nie miałam nowej grani i No Islandy to są boskie konie. Ja zawsze będę kochać tego Islanda drugiej generacji. Dyskoteka w Forcie Pinta, no proszę was. Myślę, że tutaj każdy starszy gracz ma genialne wspomnienia z tego miejsca. Ja po prostu jak jest weekend i przejeżdżam tutaj i widzę, że tutaj jest po prostu pusto, że muzyka sobie gra i się nic nie dzieje, to tak mi się łamie serce, ponieważ kiedyś tutaj się działy takie rzeczy, cały ten parkiet był zawalony, każdy ze sobą pisał, każdy tańczył i po prostu ja pamiętam, że nie mogłam się doczekać piątku, jak wejdę na SSO i będę mogła tutaj przyjechać i się integrować z innymi graczami. To jakby to była taka, wydaje mi się, rutyna, że zawsze w piątek trzeba było tutaj przyjechać i nagle w sumie to tak znikło, że gracze przestali tutaj przyjeżdżać. Starsi też przestali, przez to, że nikt tutaj nie przyjeżdżał, więc kto będzie tutaj stał sam. Pamiętam, jak jakoś parę <laughs> miesięcy temu rozkręciłam tutaj imprezę i było nas nawet sporo i to było tak mega nostalgiczne. No nie, po prostu ta dyskoteka, co zawsze jak koło niej przejeżdżam, to takie super są wspomnienia z tym miejscem. Ile się tutaj działo rzeczy, to jest nieopisane. A jedyne, co się robiło, to się klikało tutaj taki ten przycisk, żeby tańczyć i się pisało z ludźmi i to dawało tyle frajdy. Naprawdę. Ta dyskoteka to jak ją kiedyś usuną, mimo że rozumiem, dlaczego by mieli, bo już prawie nikt jej nie użytkuje, ale no to będzie takie złamanie serca starszym graczom. Promy, moi drodzy, promy, o właśnie jeden, wow, nawet dwa jadą. Do Jarlaheim i do Południowego Kopyta. To zawsze były po prostu, chyba kiedyś tam nie było podwózek i tylko tymi promami można było tam dojechać. O, zachodni przylądek. I ja pamiętam jak, no nie wiem, albo ja nie miałam wtedy jeszcze tam podwózki, albo SSO jeszcze tam po prostu nie dało podwózki, nie pamiętam za dobrze. Ale pamiętam, jak tutaj się stało i sprawdzało. Tutaj chyba się klikało. O właśnie, obecna lokalizacja. I po prostu się stało i czekało, aż ten prom przyjedzie. Ej, może jeszcze zdążymy wsiąść. Bo ten ekran ładowania, który tutaj jest, to jest rzecz cudowna. I zawsze <laughs> pamiętam, jak się tak śpieszyło i na przykład stamtąd już się widziało, że prom płynie i się tak speedem tutaj jechało, żeby tylko zdążyć. I właśnie ten piękny ekran wczytywania to jest tak cudowny widok dla mnie. Teraz już nie wiem, czy ktokolwiek używa promów, bo wszędzie mamy podwózki. I po prostu jest wygodniej przyjechać do podwózki niż przyjechać do promu i czekać na prom. Także promy to też jest, to jest genialne i szkoda, że już tak mało osób użytkuje promy. Ja też rzadko sama użytkuję, zapominam po prostu o tym, ale jak byłam dzieckiem, to na okrągło tymi promami jeździłam. I taka scena, że dopływamy, no to jest piękne, nie powiecie, że nie. To po prostu, to jest moje dzieciństwo. <laughs> Nie, naprawdę. Aż mi przykro, że muszę częściej pływać tymi promami, wam powiem. Mega. Moi drodzy, autobus. Nad autobusem będę ubolewać zawsze, bo teraz po prostu klikamy. O, jeszcze, okej. Klikamy. Wybieramy sobie, gdzie chcemy jechać i jedziemy. A kiedyś trzeba było mieć bilet. Ja chyba nawet w stajni mam jeszcze ten bilet. I czekało się, aż pojawi się tutaj autobus, który tutaj jechał. Trzeba było zsiąść z konia, podbiec do autobusu i wsiąść. I to było super. Fajne jest jeszcze to, że... O, czekajcie, zejdę jeszcze z konia. Że na przykład jak sobie pojedziemy do upadku gubernatora, czy na plac Aiden, chociaż nie, na plac Aiden nie, ale do upadku gubernatora to są tramwaje, na które trzeba czekać. I to jest spoko. A to, że usunęli autobusy, to już takie było ułatwienie stuprocentowe. Ja uważam, że te autobusy dalej powinny zostać, bo to było fajne, jak się tutaj stało i stało się tutaj na przykład, nie wiem, piątka graczy stała obok siebie i po prostu czekała, aż ten autobus przyjedzie i się tam gdzieś jechało. W ogóle też centrum handlowe Jorvik kiedyś było cały czas, jakby gracze tam jeździli, teraz prawie rzadko tam gracze jeżdżą, naprawdę, to już jest rzadkość, żeby ktoś tam pojechał, bo mamy sklep globalny i no to jest wygodniejsze, że sobie klikamy i wybieramy co chcemy, niż przyjeżdżamy tutaj, mimo że ja to bym, nie wiem, ło, co się dzieje, patrzcie na moją postać, kręciła się do góry i na dół. Nie wiem, ja bym bardzo chciała, żeby ten autobus wrócił. To było tak piękne. Naprawdę, kochałam ten autobus. Wilki przed wjazdem do Pi. Ja się tak panicznie bałam tych wilków. Teraz no, one nam już nic nie robią, po prostu sobie koło nich przejeżdżamy. Ale pamiętam, że jak byłam młodsza, to każdym dosłownie slalomem, takie slalomy robiłam, tylko żeby je wyminąć, żeby one mnie nie zauważyły. Dosłownie jak mnie się już tak wilk gapił, to ja już rura w drugą stronę, bo się tak panicznie tych wilków bałam i zawsze jak miałam jakieś zadania do Pi, to ja ich nie chciałam robić przez to, <laughs> że się bałam tych wilków. I naprawdę te wilki to była, no widzicie. I jakby naprawdę te wilki to była masakra dla mnie. I tak samo całe to miejsce też straciło swój taki urok, bo na przykład tutaj jak wjeżdżaliśmy do tego lasu, to była taka złota, żółta, pomarańczowa poświata i to było takie magiczne, dawało taki urok temu miejscu moim zdaniem i magiczne po prostu było to miejsce, takie inne. I na przykład zbieranie, widzicie? I to tutaj jest po prostu kolorowo. O, widzicie, jest taka żółta poświata, ale kiedyś ona wyglądała zupełnie inaczej. Jakby ładniejsza ona była i się tutaj goniło za tymi listkami. Jakby ta żółta poświata była taka magiczna, z takim jakby brokatem, jakbym chciała to jakkolwiek urealnić w słowach. A teraz no, takie normalne jest to miejsce, zupełnie inne.
Niż jak było. I ja strasznie lubiłam po prostu sobie bez celu jeździć tutaj, po tym lesie, bo kochałam vibe, jaki był w tym miejscu. Właśnie widzicie, o te listki mi chodzi. Ono kiedyś, nie, no po prostu to miejsce było magiczne, uważam, że teraz już nie jest. I nie przyjeżdżam tutaj za często, nawet tych wyścigów tutaj nie robię, bo nie wiem, jakoś nie czuję się już tak fajnie w tym miejscu jak kiedyś. Będę się już z wami żegnać, to jest wszystko, co chciałam wam dzisiaj pokazać. Jeżeli podobał wam się ten odcinek, to zostawcie łapkę, subskrypcję, możecie też napisać, czy chcecie drugą część, bo myślę, że na spokojnie mogłabym zrobić taką drugą część wspominającą, jak to było, gdy mieliśmy sielankowe życie dzieciaków i po prostu graliśmy w tą grę z zapartym tchem. Także mam nadzieję, że przypomniałam wam stare dobre czasy SSO. Widzimy się w następnym odcinku i pa pa!